To tu raczej będzie koniec historii Ellie. W tej grze przynajmniej. Pytanie, jak to będzie wyglądać
I'm gonna go hang up the laundry.
DLC, które jest faktycznie jeszcze. O i teraz będę mógł tu przejść.
Oof, my back.
You got that?
Yeah, I got it.
Zobaczmy, co jest po tej stronie. Jakiś grill. Squash. Czyli wygląda jak bakłażan. Nie mam pojęcia, co to znaczy squash. Nic. Strzelam, że po wyglądzie strzelam, że burek. Nie znam większości nazw. Owoce może jo, ale nie tych.
Does he need his jacket?
Na... Boże, narzędzi chciałem powiedzieć.
He's fine.
Warzyw. Mogę wejść do kur? Tędy nie. Ziemnioki. To akurat wiem. Znowu squash. Kolejne potatoesy. Tomatosy. Ona. Jest łowieczka mała, która chce się wydostać.
Here. All right, there you go. Oh, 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 gentle, gentle, gentle. Just like that. Here you go. Yeah.
Hey, I'll take him.
Hey.
Can you get the sheep into the barn?
Oh, I got him. I can do it.
Yeah?
Yeah. Once you rest it up.
Okay, here.
Come on.
Get you in there. Don't stay out too long. He still needs a bath.
Shh. I'm like the herding master.
I uciekł.
Listen up, sheep. Your dinner awaits you in the barn, so come on.
To będzie zaganianie owiec jak w tym? Jak w kangurku Boże, ganiało się te mrówkojady? Nie, to nie.
Snowy.
Borsuki.
Barn time.
Chyba tak. Chyba w tym sam sposób. Tylko tam się do nor.
Daisy, head on in.
Będzie już zaliczone? Czy muszę coś jeszcze zrobić?
Wow, that's a lot of sheep. How many do you think that is? Let's count. 1, 2. Better stop, because I'm getting sleepy.
Tu jest coś?
Siekiera do zabijania owieczek. Grill. Dobra, zaganiamy je, jak borsuki w kangurku. W takim razie. Tylko borsuków było trochę mniej.
Eugene. Hey, hey, inside, inside. Todd. Move it or lose it. <sighs>
Coś się grafika z tyłu w tle zbagowała.
We definitely have way too many sheep.
Wystarczy tu?
Hey, what do you say we eat some of them? Tasty snack. I got one for you. What's the quietest animal on a farm? A sheep. When you're older, you're going to have a deep appreciation for these jokes. Okay, one more. What do you get when you cross an angry sheep and a mad cow?
Mogę zaprowadzić ich parę?
An animal that's in a bad mood.
Ale osobiście chyba wolałem Abby grać. Albo to kwestia tego, że grałem nią przez ostatnie parę godzin.
Mama likes that one too.
Albo paręnaście nawet. Idź, mały baranku. Czy łowieczko, czy czym jesteś? Jedyny mały tutaj. A reszta to stare owiece, które będą przerobione na kebaby. Idźcie. Sobie siną w świat. Chyba trzy? No, trzy. Nie, w drugą. No i ostatnia. Mimo że tam oni zostają już po zagonieniu. O, ta sama nawet przyszła. Wraz z wszystkimi innymi.
Nice job, JJ. We did it. Okay, guys, we'll see you tomorrow.
Bo mają jedzenie.
Hey, how'd you get out?
Mały me.
Come on, little dude. Okay. Come on, little guy.
Mały me wyjdzie na dwór?
Do you want to eat?
Zamknie. Okej.
No.
Ma PTSD. Ellie.
Ellie? Hey, Ellie. Look at me. It's okay. You're home. You're home. Breathe, breathe.
I can't.
Okay. I'm gonna take him, okay? Come on. Come here, sweetie. Come here, buddy.
Gdzie mała owieczka?
I'm sorry. I don't know what. I was just bringing in the.
It's okay. Here we go. Here we go. That's okay. Hey. Oh, man. Well, it's good. Haven't had any excitement in a while. Hmm?
Chcę pojechać odpocząć. O, kunik. Zabijając jakieś mutanty. Abi? To będzie dalej. Nie, dalej Ellie. Złapała sobie królika. Czyli miałem rację, że musi sobie odchillować pójść. <clears throat> Tylko zabijając... W jej przypadku zabijając króliczki jednak. A, w pobliżu domu. Kunik jest. To biegniemy do domu, bo raczej tutaj nic nowego nie znajdę. Nawet biegać zbytnio nie mogę. Zobaczmy, jak tam drzewo wygląda. Bo to może będzie znowu z rok później, czy 2 lata. No trochę wybrakowało się, ale no... Nie wiem. Pora wygląda na tą samą. Ale to może być równie dobrze rok później.
With.
To przyszedł?
Hey, where you been?
Hunting. Took a little longer than I thought. Who's here?
Just come inside.
Ow. Ow.
Albo jednak żyje Tommy.
You got there.
Jednak go nie zabili.
There you are.
Wygląda trochę jak Joel.
Here, let me take him. Come here, bud.
Jak jest zarośnięty.
Here.
Oh, I got it. I got it.
Hey.
Hey.
Stracił oko.
It's good to see you.
You too. He's getting heavy.
No, he's just a big ball of muscle. Hmm?
Ale za dużo czasu chyba nie minęło.
Maria good?
Oh, she's fine. We're taking some time apart.
Sorry.
Nah. We talked about it a lot, and yeah, it's what we both want, so. <clears throat> Okay. Oh, come sit. I got something to show you.
Jakaś poważna rozmowa?
So I've been putting out feelers for months now. And this new guy heard my story. He told me about a woman that he traded with while he was moving through California.
Chodzi o Abby? Rozmowa?
Described her as built like an ox, traveling with a kid with scars across his face.
Mhm.
He said they're living along this coast in a beach sailboat right here. That's gotta be her.
We're done with that, so.
I'm sorry.
Od tego pobicia stracił wzrok? Na jedno oko?
Well, I can't go.
I know.
All right. Reckon it's easy. Forget about her. You're sitting all comfy way out here.
Hey.
I'll make her pay.
Tommy.
That's what you said when we got back to Jackson.
Tommy.
Zrobiliśmy wymianę.
What a joke.
Joel i Jesse za
Can you take him, please?
Yeah.
Owena i resztę, których zapomniałem nazw.
Here. I got you. I got you.
O Owenie się dłużej mówiło, więc...
What the fuck was that?
Nothing.
God
Znaczy zapomniałem trochę.
I'll save her. She made me a promise.
I don't fucking care.
I know you don't, Dina. That's your goddamn problem.
Listen to me.
Oh yeah, I'm all fucking ears.
You don't come back here with that shit. To my house, ever again. You understand me?
Okej. Teraz będzie? Abby? Nie. Dajcie mi Abby. Halo. Jest noc. Nie chcę świeżego powietrza. Ciekawe, jak dobry internet by tutaj był. Jakby się udało podciągnąć światłowód. Takie miejsce by było spoko. Poza tym, że w ogóle to wygląda jak dom tego Star-Lorda. Strażników Galaktyki gry. Bardzo podobny pod względem tego też, że na jakimś zadupiu wokół pola oraz podobny trochę wygląd. Dobra, jak daleko mogę cofnąć w tył? Dobra, to znów się wydarzyło. Dość szybko udało mi się pozbyć tych obrazów z głowy, ale skóra bolała mnie do rana. Nawet się nie łudziłam, że zasnę. Diana cały czas przy mnie była. Kiedy to się skończy? Nie wiem, jak Diana to robi, że tak łatwo przychodzi jej mówienie o Jessem. Ciągle opowiada o nim JJ-owi. Jej zdaniem mówienie o Joelu dobrze by mi zrobiło. Wyrzucenie tego z siebie. Mówi o tym, jakby wspomnienia były czymś w rodzaju zatrucia pokarmowego. Nie chcę o tym mówić. To będzie bolało. Poza tym nie wiem, czy jeśli zacznę, to kiedykolwiek zdołam przestać. Wzięłam dziś JJ-a na przejażdżkę. Przez całą drogę się śmiał. Przez większość dnia nie myślałam o Seattle'u. To było miłe. Dzisiaj odwiedzili nas rodzice Jesse'ego. Na początku było miło, to dobrzy ludzie, ale potem zaczęli naciskać, żebyśmy wrócili do Jackson. Nie mogłam tego znieść i wyszłam do lasu. Wróciłam późno w nocy, Diana na mnie czekała. Nie umiem stwierdzić, czy była na mnie zła, ale złapała mnie za rękę i zaprowadziła do łóżka. Czuję się taka winna. Znowu to samo, polowanie na dzika. Przyskrzyniłam go na starej stacji benzynowej. Zaczął się wykrwawiać, jęczał, brzmiał jak on. Potem nie mogłam już pozbyć się tych obrazów z głowy, zostawiłam go na śmierć. Skóra mnie pali.
Kiedy zrobiło się cicho, czas minął. Zdusić potrzebę, stłumić pragnienie, ugasić, ugasić pragnienie. Nawiedza mnie twój wzrok, uśmiech. Maska waży coraz więcej. Ześlizguje się z mojej twarzy. Krok do przodu, dwa kroki w tył. Mam na szyi pętlę. Im dalej pójdę, tym ciaśniej, tym bardziej tracę dech. Jak rozkręcić ten sznur, tę pętlę? Ten sznur? Czekam na świt, lecz światło zgasło. Nie ma dla mnie światła. Nie wiem, czy jestem gotowa. Ślepa, czy mogę to wszystko porzucić. Też bym chciał mieć tyle miejsca w domu. Żeby móc sobie mieć taki pokój na kartony. Różnorakie. Będzie miała przywidzenie jakieś? Że albo będzie widzieć znowu Joela, albo Abby, albo kogoś. Tak jak był ten atak paniki. Z jednej strony spoko było mieszkać w takim miejscu, z drugiej strony było mi trochę creepy. Zawsze jak widzę takie właśnie otwarte okno, które trzeba zamknąć, to już widzę, jak coś za tym wyskakuje. Albo tak obrócona będąc w stronę szyby. Ta muzyka? Ta Joela? A czy nie było czegoś jeszcze do zbadania w takim razie?
I woke up in the morning about 9:30. The hacks in the buggy standing in line. Gents and gamblers standing around, taking little Sadie to bury in the ground. I began to
Jakaś impreza, jo, miastowa.
I grabbed my hat and I made a run just a little
I to jest chyba ten budynek z jednych z opowieści Ellie. W sensie, jak się grało. A nie, to jest wstecz, cofnięcie się, okej.
I hate these things.
Tell me about it.
Na początku wyglądałem dziwnie Ellie, ale
The old man really laid into me today.
myślałem, że kwestia, nie wiem, dnia rodzaju.
What happened?
Another big lecture about his office.
Raz inaczej, raz inaczej.
Don't go here, don't go there. It's funny how involved he gets whenever you're scheduled to go out.
Niżej jest po prostu młodsza o
Yeah.
rok, uznajmy, czy dwa.
She's putting on quite the show.
No rok minimum.
I give you guys 2 weeks until you're back together.
Not gonna happen. She, say something to you?
Make it 1 week.
Ellie!
I Joel powinien chyba gdzieś tutaj jeszcze być.
What took you so long?
Well, I'm here, aren't I?
Dina?
Jesse. Come on.
Hey, don't forget, we're heading out early, so get some rest.
Yes, sir.
You're such a dick.
Come on. Don't you start with me. Okay, I have a very serious question for you. How bad do I smell?
Like a hot pile of garbage.
Oh, okay.
Oh.
How about that?
<laughs> Gross.
You love it.
Every guy in this room is staring at you right now.
Maybe they're staring at you.
Or not.
Maybe they're jealous of you.
I'm just a girl. Not a threat.
Oh,
To jest ta scena, o której wspominali wcześniej?
I think they should be terrified of
Jak pierwszy raz, jak się zaczynało dwójkę ogrywać, to jest ta scena, o której wspominali? Że dziwna rzecz się tam wydarzyła itp. Itd.
Hey, this is a family event.
you. <laughs> Sorry. Sorry.
Ed.
Remember next time there's kids around.
Yeah, like you're setting such a great example.
Oh, just what this town needs. Another loudmouth dyke.
The fuck did you just say?
Hey!
Ellie, Ellie, don't.
Get the hell out of here.
Get your hands off
O, jest.
Hey! Enough.
Tylko trochę dziwnie wygląda on.
Come on, you, let's go for a walk.
What about them?
You worry about yourself.
Let's get you some fresh air.
You all right, kiddo?
What is wrong with you?
He had no right.
And you do? I don't need your fucking help, Joel.
Dziwnie, mało naturalnie Joel wygląda. Jego twarz. Wygląda trochę jak z remastera bardziej mi się kojarzy. Na PS4. Nie grałem w niego, ale tak mniej więcej. Czy z trójki nawet oryginału. W porównaniu do reszty modeli. Nie wiem, czy była kwestia oświetlenia, czy czego, ale dziwnie wyglądał.
Hey.
Jedzie na poszukiwania. Abby?
Hey.
Man, it's been a while since he slept this long, huh?
He had a day.
Yeah. He's fine. Go back to bed. We'll talk about it in the morning, okay?
I have to finish it.
Czyli tak. Tutaj ma taki zamiar.
You don't owe Tommy anything.
I don't sleep. I don't eat. I'm
Po drugie, Abby ją oszczędziła.
you, Dina.
What? You think this is easy? For you and for him, I deal with it.
I love you.
Prove it. Stay.
I can't.
So what? I'm just supposed to sit here and wait for you? For God knows how long, just thinking you're fucking dead the entire time?
I don't plan on dying.
Yeah, well, neither did Jesse. Or Joel. Hey, stop. Hey. Hey, come on. We've got a family. She doesn't get to be more important than that.
Jak tak patrzę, to jej twarz też dziwnie wygląda, Diany. Tak. Płasko, że jak to nazwę?
I'm not gonna do this again.
W porównaniu na przykład do Ellie. Że faktycznie tym głównym postaciom poświęcili więcej czasu, no bo to są główne jednak postacie. Choć Joel też jest główną postacią. Był. Znaczy się. Patrząc, że jedynka remake wychodziła przed dwójką remasterem, no to Joela mogliby dać nawet z jedynki, wydaje mi się, tam lepiej wyglądał. Chyba że to była kwestia tego, że postarzany był. Dlatego tak dziwnie wyglądał, ale tam mówię aż mega, mega dziwnie.
24, 25, Constance.
Jest Lew i Abby.
4, 25, Constance.
Okay, Constance.
Ładnie tutaj.
Now we just need...
Oh, we checked this street a week ago. I can't believe you traded a pistol for this.
It's a lead.
No way that guy saw fireflies over here.
Stop. I feel good about this.
Well, I don't.
Odrosły włosy. Mu. Teraz dopiero zauważyłem. Pozyskałem swoje wszystkie bronie? Chyba nie.
10,
It's not going to be on that side.
Ale jest bardziej główna fabuła znowu, że jak to nazwę.
24, 09.
Nie mam więcej broni?
So 24, 25 should be that way.
Nie, chyba nie.
Yeah.
Ładnie tutaj. Przez tą trawę to ładnie wygląda.
If the fireflies are still out.
Tak samo przez tą trawę taką ładną.
Up to.
I don't know.
Też wyglądało tam wcześniej ładnie.
The goal was always to restore society. I mean, there's all sorts of ways to go about it.
Ale skoro mam to, wytwarzanie, tabletki, to może jeszcze się trochę pogra. W sensie coś będzie można znaleźć faktycznie, czyli monety kolejne.
Just a sec.
Tabletki. Nie mam tego ostatniego. A, monet nie mam. Czyli straciłem wszystkie monety, mam rozumieć. Przestała je zbierać. Nie, czej. No, chyba straciła wszystkie monety. I notatki, i TP. Chciałem zobaczyć, ile mam śrubek.
I może już nie będzie zbierania, chyba że od nowa będzie zbierać.
Seems like a strange place to find a resistance group.
We had all sorts of outposts, big and small. Best way to hide from the army.
To The Army już chyba nie ma, nie? Chyba że to jakiś stary posterunek miał być jeszcze.
It's too close to be 24-25.
2, 4, 2, 5. Przyda się coś znaleźć, bo amunicję będę mógł teoretycznie wykorzystać. Znaczy, mogę wykorzystać. Teoretycznie będę musiał. 2, 4, 2, 5. No to trochę brakuje.
24 something 4. I'm gonna guess you are a 1.